Cześć! W dzisiejszym materiale chciałabym Wam pokazać, jak zrobić taką oto małą foczkę, zawieszkę. Będziemy potrzebować szydełka, wypełnienia, igły, nożyczek oraz oczywiście włóczki. Zapraszam! Rozpoczynamy od magicznego okrążenia, które składa się z sześciu półsłupków. Robimy sześć zwiększeń. Robimy półsłupek, zwiększenie i powtarzamy to sześciokrotnie. Robimy półsłupek, zwiększenie, półsłupek i powtarzamy to sześciokrotnie. Robimy pełne okrążenie półsłupków, dwadzieścia cztery półsłupki.
Robimy osiem półsłupków, następnie robimy zwiększenie i półsłupek, co powtórzymy dwukrotnie. I drugą połowę zrobimy jako odbicie lustrzane, czyli rozpoczynamy półsłupek, zwiększenie, powtórzymy to dwukrotnie i dokończymy ośmioma półsłupkami. Robimy pełne okrążenie półsłupków, dwadzieścia osiem półsłupków. Robimy osiem półsłupków, następnie sekwencję zmniejszenia półsłupek, którą powtórzymy dwukrotnie. I następnie zrobimy do tego odbicie lustrzane, czyli rozpoczniemy sekwencją półsłupek, zmniejszenie, którą powtórzymy dwukrotnie i następnie zrobimy osiem półsłupków.
Robimy półsłupek, zmniejszenie, półsłupek i powtarzamy to sześciokrotnie. Robimy pełne okrążenie półsłupków, osiemnaście półsłupków. Robimy półsłupek, zwiększenie, półsłupek i powtarzamy to sześciokrotnie.
Robimy zwiększenie, półsłupek. Taką sekwencję powtórzymy dwukrotnie. Następnie zrobimy szesnaście półsłupków i na końcu zrobimy sekwencję półsłupek zwiększenie, którą również powtórzymy dwukrotnie. Robimy sześć pełnych okrążeń półsłupków, po dwadzieścia osiem półsłupków w każdym takim okrążeniu. Robimy pięć półsłupków, następnie zrobimy sekwencję półsłupek zmniejszenie, którą powtórzymy sześciokrotnie i dokończymy okrążenie pięcioma kolejnymi półsłupkami.
Robimy pięć półsłupków, następnie zrobimy sześć zmniejszeń i dokończymy pięcioma półsłupkami. Wypełnijmy teraz naszą fokę. Robimy dwa półsłupki, sześć zmniejszeń i dwa półsłupki. Robimy pełne okrążenie półsłupków, dziesięć półsłupków. I teraz dorabiamy oczek tak, aby być mniej więcej na połowie naszego ogona i następnie robimy oczko zwrotne łańcuszka. Mi tutaj wyszły po prostu dwa półsłupki i jedno oczko zwrotne.
I teraz łapiemy zarówno za przedni, jak i tylny półsłupek, tak łącząc ten nasz ogon, i robimy na pierwszym takim półsłupku po prostu półsłupek. Następnie w kolejnym zrobimy półsłupek nawijany oraz w tym samym słupek. W kolejnym oczku będziemy robić dwa słupki. W kolejnym zrobimy słupek oraz w tym samym półsłupek nawijany. I w ostatnim zrobimy po prostu półsłupek. W ten sposób zamkniemy ogon. I teraz zostało nam już tylko uciąć nitkę. Nie trzeba zostawiać jej długiego kawałka, bo będzie służyła nam tylko do zabezpieczenia wewnątrz naszej foczki. Tak więc zabezpieczamy tą nitkę, a następnie przejdziemy do wyszycia twarzy. Na twarzy wyszywamy nosek na tym takim wystającym punkcie oraz oczka. Ja tutaj wyszuję to w najprostszy sposób, jaki przychodzi mi do głowy. I zrobimy to na szybko, bo już wielokrotnie robiliśmy to na naszych filmach.
Buzia gotowa, zostało już tylko zabezpieczyć nitkę i przechodzimy do robienia płetw. Płetwy rozpoczynamy magicznym okrążeniem, które składa się z czterech półsłupków. Robimy cztery zwiększenia i zostały już tylko cztery pełne okrążenia półsłupków po osiem półsłupków. Płetwa gotowa. W taki sam sposób robimy drugą płetwę i ucinamy nitkę w jednym na tyle długo, żeby po prostu wykorzystać ją do przyszycia, a w drugim zostawiamy jeszcze dłuższy odcinek, tak żeby później tą niteczkę wykorzystać też jako zawieszkę. Przejdziemy do doszywania naszych płetw.
Płetwy doszyte, no i zostało już zrobić tylko zawieszkę. Robimy ją bardzo klasycznie, to znaczy wychodzimy na samym środku naszej głowy naszą niteczką, wbijamy się jedno oczko obok i robimy tutaj po prostu łańcuszek. Dopasowujecie sobie taką długość do tego, jak dużą chcecie mieć tą zawieszkę. Ja tutaj zrobiłam czterdzieści oczek łańcuszka, ponieważ zależało mi na tym, żeby móc swobodnie przez ten łańcuszek przeciągnąć naszą fokę w takim spo-, takim łatwym sposobie wiązania do jakiejś torebki czy czegoś. Nasza foczka jest już gotowa. Myślę, że przy pomocy tego wzoru możecie również zrobić jakieś ptaszki czy inne tego typu rzeczy, ponieważ wydaje mi się, że sam kształt jest dość dogodny do wykorzystania również właśnie do, do jakichś ptaszków. Wystarczy zmienić kolorystykę. To już jest koniec tego materiału. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!